Siemanko, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. To początek mojego kanału, więc żebyście się lepiej ze mną zapoznali, przygotowałem wam 10 faktów o mnie. Numer 1. Lubię układać zwykłą kostkę Rubika. Jest to zwykła kostka, no po prostu lubię układać kostkę Rubika. Sprawia mi to po prostu przyjemność. Czasem mogę się popatrzeć w tamtą stronę, ponieważ chwila. Tam mam po prostu wszystkie ciekawostki o mnie. Numer 2. Lubię koszykówkę. No, lubię sobie po prostu czasem grać w koszykówkę, nawet chodzę na zajęcia. Numer 3. Nie gram za bardzo w gry. Czasem się może zdarzy na jakimś PlayStation czy czymś, lecz zazwyczaj to nie gram w gry po prostu. Takie na konsolę czy na komputer. Fakt numer 4. Mam 4 koty i jednego psa. Numer 5. Bardzo lubię spać. Wszędzie dosłownie zasnę. Na lampie, nie wiem, na podłodze, na przystanku autobusowym, w autobusie, nie wiem, w czym mogę jeszcze zasnąć. No wszędzie! Fakt numer 6. Lubię się bawić taką elektroniką. Lubię po prostu też takie małe gadżety, typu takie na przykład pendrive, gdzie wkładasz kartę taką pamięci lub taki adapter do kart i masz wszystko. Zwykły taki pendrive'ik. Nie wiem, jakoś podobają mi się po prostu takie rzeczy. Fakt numer 7. Uwielbiam jeździć na rowerze, gdy jest ciepło. Wszędzie nim jadę, dosłownie, no prawie wszędzie. Wtedy, kiedy mogę, to nim jadę. Fakt numer 8. Jestem dość... Chwila, fokus. Dobra, w tym aparacie to się nic nie da. Jestem dosyć przeciętnym uczniem. Jeśli coś jest teraz z grafiką, to przepraszam mój aparat. Przedostatni, dziewiąty fakt. Lubię po prostu patrzeć na zachody słońca. Według mnie są serio ładne i warte oglądania. Taka fajna rzecz na wieczór. No i fakt 10. Ostatni. Obecnie chodzę do 6. klasy. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Do następnego odcinka. Cześć!